Dzień dobry kochani, witamy w kolejnym vlogu na naszym kanale i dzisiaj mieliśmy już od rana zacząć takie przygotowania do wyjazdu. Za 4 dni lecimy, ale oczywiście stało się coś niespodziewanego, dlatego nasz dzień rozpoczęliśmy od dwugodzinnej, 2 czy 2,5 godziny spędziliśmy u weterynarza.
Tak, jakoś tak.
Niestety Kolbi ma dalszy problem z jedzeniem, po prostu od kilku dni totalnie nic nam nie je, widzimy, że brzuszek go boli, więc nie chcemy, żeby się męczył, jakby też chcemy załatwić wszystko, żeby zdrowego go oddać do naszych znajomych, kiedy nas nie będzie, żebyśmy się też o niego nie martwili, więc musimy to jak najszybciej załatwić. Dostaliśmy skierowanie do gastrologa, takiego dla psów w Warszawie i mam nadzieję, że jeszcze przed wyjazdem uda nam się tam dostać, żeby po prostu Kolbiego całkowicie zbadał i trochę nam pomógł, co możemy z tym zrobić, skoro stał się takim niejadkiem i widzimy, że jednak te problemy z brzuszkiem są. Ale powiedziano nam również, że specjaliści nie przyjmują w weekendy, więc musimy czekać do poniedziałku, dlatego teraz zaczynamy nasze przygotowania do wyjazdu i jedziemy na małe zakupy. Zobaczymy, czy jest coś ciekawego. Michael chciał sobie kupić coś na wyjazd, ja będę mu pomagać jak zwykle wybierać, także w drogę.
Teraz będąc z Kolbim u weterynarza zostałem znokautowany, dosłownie. Kiedy pan robił zastrzyk Kolbiemu, to zawsze ja go staram się trzymać bardzo mocno i tak go przytulam do siebie. I teraz zrobiłem błąd, bo nie przytuliłem go, tylko po prostu miałem głowę jakby 20 cm nad jego głową. I podczas zastrzyku przywalił mi głową centralnie w podbródek i ząb wbił mi się w wargę i
Nie pokazuj.
mam straszną taką dużą gulę. Nie będę wam tego może pokazywał, ale jestem znokautowany, dosłownie.
Dziękujemy.
Fajnie.
Michael rozmawia z teściem, spóźnione życzenia urodzinowe. Wczoraj mój tatuś nie odbierał, więc dzisiaj nadrabiamy.
Tak, w środę się widzimy, to tam jeszcze pogadam.
Teściem nie można pogrywać, także życzenia są składane.
Twój tata zabronił mi do siebie mówić na pan. <laughs> Tak.
Musisz mówić Robert. To już jest wyższy level, słuchajcie.
I to tak.
Ale jeszcze wracając, właśnie mówię, że mój tata wczoraj miał urodziny, nie odbierał telefonu, więc złożyliśmy mu życzenia dzisiaj. Ale jeszcze widzimy się z nim w środę, od razu przed lotem w Berlinie. Mamy wylot z Berlina, więc mój tatuś zawozi nas na lotnisko i dzisiaj trzeba ogarnąć dla niego prezent.
No to mamy dzisiaj dzień taki zakupowy, to ogarniemy.
Tak. Albo jakąś super koszulkę, tylko jest problem, że mój tata lubi ćwiczyć i on jest takim dość dużym facetem, dlatego ciężko.
Bardzo dużym.
Dlatego myślę, że ciężko będzie mu znaleźć fajny ciuch w dobrym rozmiarze, więc chyba postawimy na jakieś perfumki i myślę, że będzie zadowolony.
No, perfumki, tak.
Dobra, no to mamy kolejną misję na dzień dzisiejszy. Byliśmy przed chwilą, nazywa się Uki Uki i jest to miejsce, przy którym jest nasza jedna z ulubionych miejscówek w Warszawie, więc po zupce, po udonie nie mogło zabraknąć tego, żebyśmy się tutaj nie pojawili. Pięknie jesteśmy w Amorze, są to nasze eklery. Nie mamy w ogóle miejsca, po tym udonie jesteśmy tak pełni, że ledwo <laughs> siedzimy, ale stwierdziliśmy, że chociaż na jedną eklerkę na pół trzeba wpaść. Powiem wam, że Michael jest najcięższą osobą do robienia zakupów i naprawdę po prostu jemu dobrać coś, co mu się będzie podobało, graniczy z cudem. <laughs> Szukaj, szukaj. Dzień dobry, witamy się z Wami w kolejnym dniu i mamy 2 dni, ostatnie 2 dni w Warszawie do wyjazdu, więc ogarniania spraw ciąg dalszy. Ostatnio Wam mówiłam, że trzeba pojechać kupić prezent tacie. Tego nie zrobiliśmy, więc to zostało przerzucone na dzień dzisiejszy. Ja jeszcze muszę załatwić kilka spraw formalnych z moją uczelnią, jakby muszę to załatwić przed wyjazdem. Mam czas jakoś do końca września, ale też nie wiadomo jak z naszym powrotem, czy tam wszystko pójdzie sprawnie i czy na pewno zdążę zrobić to po powrocie, więc chcę mieć spokojną głowę, że wszystko jest załatwione, że mam zaliczony semestr. Ale co? Nie obędzie się bez śniadania, więc stwierdziłam, że zatrzymamy się na browarach warszawskich. My na poprzednie mieszkanie, które mieliśmy, właśnie mieliśmy przy browarach warszawskich i powiem Wam, że trochę mi tęskno za tym miejscem. Jest tutaj nasza ulubiona piekarnia, jakieś takie nasze miejscówki, do których często chodziliśmy, więc jak jest możliwość, to zawsze mówię, to podjedźmy na browary warszawskie. Także jesteśmy, idziemy zjeść coś, wypić kawę i lecimy dalej.
Powiem wam, że wczoraj padłem jak dziecko podczas planowania podróży i w sumie mam sobie za złe, że zabrałem się za to za późno i teraz są tego skutki właśnie, że podróż jakby nie jest w tym mieście zaplanowana na 100%. Ale jakby takim planowaniem podróży nie ma się co zrażać, bo będziemy w tym mieście na tyle krótko, że jakby wszystkiego nie ma opcji, żebyśmy zobaczyli. Tylko te najważniejsze punkty strategiczne. Tak to chcemy żyć sobie po prostu jak lokalsi, wiecie, chodzić, spacerować, omijać jakiekolwiek kolejki.
Michael się już upiększył, więc czas na mnie. Moje paznokcie wołają o pomstę do nieba, dwóch nie ma, więc lecimy na nowe pazy. Ogólnie wczoraj robiłam sobie taki research, szukałam jakiejś inspiracji fajnej i chyba pójdziemy w coś takiego trochę walentynkowego. Jeszcze nie wiem, czy to, bo ja lubię zmieniać zdanie siedząc już na fotelu, ale jedziemy zrobić nowe akurat przed wyjazdem. Paznokcie to oczywiście standardowo do mojego ulubionego miejsca. Ja jestem delikatnie spóźniona, więc pędzimy. I oto mój dzisiejszy wymysł. Powiem Wam, że chciałam właśnie takie, że one były różowe i miały na każdym serduszko. Są fajne, podobają mi się, ale nie do końca chyba są jednak w moim stylu. I teraz trochę żałuję, bo mogłam zrobić inne, które też miałam na inspiracji, no ale jest już jak jest, może się do nich jeszcze przyzwyczaję.
Dzień dobry kochani, witamy w dniu wyjazdu. Wybaczcie, ale po prostu wczoraj zapomnieliśmy wziąć kamerek, wychodziliśmy z domu, jeździliśmy jeszcze tu i tam, jeszcze byliśmy z Kolbim u lekarza, ostatnie szlify przed wyjazdem i nadszedł ten dzień. Spaliśmy chyba 3 godziny, pakowaliśmy się do 3 rano, sprawdzaliśmy wszystko, czy niczego nie zapomnieliśmy, bo wiecie jak to jest, że my zawsze najczęściej jeździliśmy na wyjazdy kilkudniowe, a tu się szykuje delikatnie dłuższy wyjazd i trzeba bardziej o siebie zadbać. Dlatego mamy nadzieję, że wszystko mamy spakowane, jeszcze dopakowuję walizkę ze sprzętem i ruszamy w drogę. Także jeżeli ten vlog wydaje się Wam bardzo chaotyczny, to przepraszamy, oczywiście nadrobimy i poprawimy się i teraz wszystko będzie na bieżąco. I jak zawsze przed wyjazdem musi tutaj coś wyskoczyć. Za każdym razem. Moja niunia zaopatrzyła nas na kanapeczki na ten wyjazd, bo nie ukrywam, że czeka nas bardzo długa droga, dlatego kanapeczki od mojej...
Nawet są podpisane, które moje, które twoje.
<laughs> Serio? Jak możecie zauważyć, moja walizka jest ta po lewej i jest w połowie pusta, ale to dobrze, bo przywieziemy same dobroci z miejsca naszych destynacji. No i ja mam podobnie w sumie też z małą, że tutaj też cały luk mam pusty, ale to na pewno się przyda, bo tak jak mówię, jechać tam z dużą walizką i nie przywieźć jakichś dobrych rzeczy to naprawdę grzech.
I myślę, że mogę powiedzieć, że jesteśmy gotowi do drogi, walizki spakowane. Jeszcze Wam szybko pokażę, bo te walizki, jak mogliście zobaczyć tam we wcześniejszym kadrze, przyszły do nas dosłownie dzień przed wylotem, więc Bogu dzięki, że się udało. I wybraliśmy sobie takie zestawy od Wingsa. Ja mam w kolorze takim beżowym, który troszkę w niektórym świetle wpada w taki piękny pudrowy róż, więc bardzo mi się to podoba.
A Michaelowi wybraliśmy taki kolor czekoladowy. Tam jeszcze jest walizka średnia, ona zostaje w domu. Michael też oczywiście ma jeszcze małą i tak się prezentują. Mi się mega podobają. I właśnie uprzedzając pytania, są ze sklepu Winx. Nie wiem, czy oglądaliście tą bajkę, ale mi ta nazwa się kojarzy z Winx, czyli z tymi wróżkami tam za młodu. Uwielbiałam, miałam nawet lalki Winx wszystkie, a moją ulubioną była Blue, czyli ta w czerwonych włosach. Mam nadzieję, że nic nie pomyliłam, ale jeżeli oglądałyście, to na pewno, na pewno kojarzycie. Uwielbiałam tą bajkę Winx oraz... Jak się nazywały? Witch chyba były te drugie. I też uwielbiałam tą w takich czerwonych włosach. Nie wiem, co ja miałam, może sobie czerwone włosy muszę zrobić, skoro miałam taką fascynację zawsze do tych lalek właśnie z takimi rudawymi włosami.
Gotowa?
Tak.
Podekscytowana?
Bardzo.
Jak bardzo?
Tylko przerażona ilością godzin w podróży. <laughs>
No niestety, ale to coś za coś. Dobra, także my żegnamy domek na 2 tygodnie i widzimy się końcem września. <laughs>